Cześć i czołem! Słuchajcie, dzisiaj mamy odcinek łączony, bo dostałam dwa komentarze. Jeden od Wandzi Kozakiewicz z pytaniem, czy mogę zrobić właśnie taką grę. A że weszła nowa gra, nie wiedziałam, teraz się kapnęłam. Złoty mnożnik, to pomyślałam, że sobie zagramy dziesięć razy w tą grę po złotówce. I od Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów pod tym <laughs> sławnymi wygranymi w ostatnich losach Madzia napisała, a może teraz świnia, więc mam te dziesięć losów, tak, dziesięć losów, pełna skarbonka i zobaczymy. No, także pomyślałam, że połączę to tak w całość, te, ten odcinek, czyli jedno i drugie, i gra i... A czemu się to nie chce mi włączyć? I gra, właśnie ta, i losy, no bo żeby od tej, tego bogactwa mi się w głowie nie poprzewracało, to lepiej łączenie zrobić, nie? O, jest złoty mnożnik. Dobra. Gramy, zaraz zobaczę tylko, czy będzie widać wszystko, jak to się połączy, zrobi i polecimy. Aha, czekajcie, bo ja nawet nie wiem, o co tu chodzi <laughs> na razie. No dobrze, zobaczymy, złapiemy razem, nie? Dopasowanie liczb raz, mnożnik wygranej, naciśnij do... Aha, runda bonusowa, okej. Okay. Widzicie saldo? Widzicie, jest piętnaście, zagramy dziesięć razy po złotówce. O matko, jak to się drze, panie! Trzeba trochę... To dlatego, że oglądałam kiedyś to Królestwo Niebieskie. I dlatego tak się drze. Dobra, czekajcie, o co tu chodzi? Jeszcze tak naprawdę. Dopasuj liczby, no, no, no. Odkryj trzy symbole klucza, aby uruchomić rundę bonusową. Tak wiem, mogłam zagrać wcześniej, żeby sprawdzić, o co chodzi. Runda rozpoczyna się od piętnastu kafelków do wyboru. Wybierz kafelki, aby odkryć symbole. Odkryj symbol sztabki złota, aby zdobyć wygraną. Odkryj podwójny symbol sztabki złota, aby zdobyć podwójną wygraną. Dobra, nadal nie wiem, o co chodzi. Mniejsza z tym. To jest tylko gra. Tak samo jak całe lotto, to jest tylko gra. I lecimy z pierwszą. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem. Matko, jak to rzucili. Czyli co, tak pojedynczo? Aha. Okej. Aha, i tu są mnożniki. Standardowo, nie? Nic nie odkrywamy, to dość szybka gra. O ja, jaka szybka gra. Następnym razem, no oczywiście przyjadę kamazem. Druga gra. trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, trzy i trzydzieści dziewięć. Tutaj mamy akurat wszystkie same trójki. Tak, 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 moje ulubione. I co? Mnożnik razy dziesięć. Czy coś będzie? Raczej nie sądzę. Razy jeden prędzej. O, mamy klucz, ale to tam chyba trzeba ileś tam kluczy zabrać, nie? Yy, dobra. Zobaczymy, czy coś się uda. A oczywiście zapomniałam, matko kochana, serduszka dla Wandzi, dla Madzi, serduszek moc za pomysł. Yy, powodzenia następnym razem. O, wy niedobrzy. Nowa gra i nie dajecie wygrać? Gra numer trzy. dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i dwadzieścia dziewięć. Coś to się powtarza. Razy jeden, razy dziesięć, razy trzy.
Także serduszek moc dla dziewczyn razy dwa, razy cztery i razy pięć, czyli nadal razy nic. No, Wandzia, no powiem Ci, że następnym razem gdzieś indziej może znajdziemy jakąś inną grę, ale ta jest nowa. Powiem Wam, że po prostu weszła. Świeżu, świeżutka, cieplutka. No, ra, teraz gra numer cztery. O, może to coś dadzą. Tak, tak, machajcie tymi, tymi. Ej, trzynaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, moje dwadzieścia jeden, strach się bać i dwadzieścia dziewięć. Zaczniemy od piątki, od mnożnika, od czwórki, od trójki, od dwójki, od dwojki. Znaczy dwójka dalej, nie? Jedynka i dziesiątka. I lecimy, powodzenia następnym razem. No i jacha. <laughs> I pięć. Gra numer pięć. czternaście, teraz mojego Marcina liczba. Yy, dziewiętnaście, trzydzieści siedem i dwadzieścia osiem i lecimy. O, mamy dwadzieścia osiem razy jeden, więc mamy złote pięćdziesiąt, wygrana. Matko, gdzie ten długopis? Niesamowita historia życia. trzy, cztery. Tu już raczej nic nie będzie, no bo już wykorzystaliśmy możliwości wygranych. Prawdaż? No, za złotówkę złoty pięćdziesiąt, złoty pięćdziesiąt. No mówię Wam, że od tego dobrobytu z gier mi się w głowie pomiesza. <laughs> Gra numer sześć. Dobra, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem. Yy, praktycznie takie same z jednej parafii, więc, więc tak to wygląda. Chociaż fajnie by było, powiem Wam, fajnie by było, jakby naprawdę coś więcej dali. Powodzenia następnym razem. I co? Albo były kiedyś takie w tych kalendarzach. Wygrana była ładna, pamiętacie? Na tych zdrapmasach czy coś to tam takiego. dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, siedem i dziesięć. Widać, dobrze widać. Dobra. Yy, co chciałam? No lecieć. No, otwieraj się sejfie. Wow, patrzcie, jakby była stuwa, nie? Razy dziesięć, ładnie. A tak, <clears throat> nieładnie, bo zazwyczaj, ja tak sądzę, że zazwyczaj, tak jak za złotówkę, jedynie co oni mogą dać to właśnie razy jeden, nie więcej, także dobra, lecimy. Gra numer osiem, Wandzia, jesteśmy przy końcu. dwadzieścia sześć, dwa, dwanaście i dwadzieścia osiem. I lecimy od tych największych. Znaczy od dziesiątki razy dziesięć, bo wiadomo, że to tam nic takiego szalonego nie dadzą. Może razy jeden, serio. Klucz, ale kluczy ile powinniśmy mieć? trzy, pięć? Tutaj też powodzenia następnym razem, czyli w grze numer pięć mieliśmy coś, miałam coś. Dobra, dziewiątka. Ale te sejfy wariują, walą dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, jedenaście i dwadzieścia pięć. Taki jest sens. A ile tych... Aha, trzy symbole klucza, no właśnie. Dobra, lecimy. Razy dziesięć. Dalibyście chociaż te symbole klucza, bo chciałabym zobaczyć, co jest dalej, naprawdę. No, trzy symbole klucza, moi kochani, trzy potrzebujemy. Trzy. I jeszcze jeden by się przydał, ale raczej wątpię. No. I ostatnia gra. Polecimy. Bardzo proszę o moc serduszek dla Wandzi, a zaraz i, i również dla Madzi, bo będzie ta y, skarbona, będzie świnia. Czy nam świnie podłożą? Mam nadzieję, że nie.
Ale dwadzieścia cztery, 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 osiemnaście i trzydzieści cztery. Z tych emocji zaczynam się jąkać. E, okej. Pum, pum, pum. No jeden klucz to mnie nie urządza. No serio, jeden klucz to mnie nie urządza. Więc o moje dwadzieścia jeden dziewięć. No. Także podsumowując tą grę, bo zaraz idziemy do świni. Po propozycji Madzi, no tak, takie średnie jak na razie, no bo faktycznie nowa ta gra. Natomiast no wygrane, jak widzieliście, tu trzeba mieć naprawdę, co? No trzy klucze, żeby iść dalej, dalej i tak dalej. Takie chyba to jest jak, jak niektóre inne gry. Ale jest przetestowana, jest przetestowana. Jest dla Wandzi, jest. I serduszek moc dla Wandzi, Wandzia. No gry, to są gry, tak jak wszystko inne, to są po prostu gry. Dla was to będzie minuta, znaczy nie, sekunda. Gdzie? A ja przechodzę i ustawiam się tutaj. Wandzi, y, Wandziu, dzięki za pomysł, ale mam złoty pięćdziesiąt wygranej? Mam. O, w tle moje te. Y, oczywiście. Y, jejku. Brokaty. Dobra, <laughs> idę was przyłączyć. Okej, już jestem. Widzicie, jak szybko? Rachu, ciachu i postrachu. Teraz y, serduszko dla Madzi, ale blisko jestem. Y, I lecimy. dziesięć razy świnia. I jak odgłosy słyszycie, sorry, sąsiedzi. Wczoraj było gorzej. Dobra, lecimy. trzynaście. Fą, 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 fą. dziewięć. dziewięć, dziewięć, nie. dwadzieścia sześć. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, jakie ładne. trzydzieści. Nie. Czyli pierwszy los. Niczym kłos albo cios w serce daje. czternaście. trzynaście, piętnaście, takie ładne, czternaście. O, czekajcie, czternaście jest pięć. A to sorry. Mamy. <laughs> I to pięć złotych. Co mi ten się tak wykrzywia? Czekajcie, ja to wytnę, muszę poprawić po prostu. O, teraz równiej chyba. Czekajcie, czternastka, pięć złotych. Dobra, <laughs> jeden. Nie ma. Zobaczyłem, że w piętnastce jest i stwierdziłem, że ach, Monika, trzydzieści. Nie ma, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem jest ładnie, ale nie ma dwadzieścia siedem, lecimy, ale mam piątkę. Uhu. Zbuduję za to domek. dwadzieścia siedem. Tutaj też dwadzieścia siedem szukamy. dwadzieścia osiem nie ma, dwanaście. Nie ma, piętnaście.
Nie ma i dwadzieścia trzy. Nie widzę. Dobra. Chodźcie dalej. osiem. osiem, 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 osiem nie ma. Tutaj też dwadzieścia siedem. Nie ma. dwadzieścia pięć. Prześladuje mnie dwadzieścia siedem. Nie ma. I trzy. Też nie widzę. Więc trzeci los. Na razie piątka. szesnaście. szesnaście. Nie ma. czternaście. Tutaj już muszę patrzeć, żeby czternastki nie przeoczyć. <laughs> jeden, jeden, Monika jeden. Niestety mamy jedenaście, ale jest trzynaście i dwa. Ziko. A sobie zaznaczę, tu była dwa, tu była piątka. Mamy siedem. I lećmy po główną. A co? O, tutaj mamy jedenaście. A, jedenaście. A tu dwanaście. Ej, ładnie by było wygrać tak tu główną, nie? dwadzieścia pięć. Nie. piętnaście. Jest czternaście, bardzo ładne. Nie. I trzydzieści. Też nie, chyba że sobie tutaj dopiszę. O tak, to by było, ale jednak nie. Dobra. Madzia, może ty teraz znajdziesz świnię. osiem. O, osiem mamy, dwa złote. Czyli osiem, dwa złote. Może ty teraz drapniesz, yy, znaczy drapniesz, świnię weźmiesz. jeden. W, jednak chyba te losy są szczęśliwsze, nie? dwadzieścia dwa. Bo przynajmniej większa trochę jest wygrana już. <laughs> dwadzieścia jeden moje. Nie ma, ale mamy. Mam dwa złote kolejne. Losy się kończą, ale to nic. siedem. siedem, siedem, siedem. Jest wszystko obok. Widzę, że tutaj oboki królują jak w zdrapkach. szesnaście. O, mamy szesnaście. O, i cztery złote. Hmm. dwadzieścia dziewięć. Oboki. dwadzieścia trzy. Tu oboków nie dali, ale jest cztery złote. Spoko. Jeszcze zostały dwa losy. Lecimy. dwadzieścia pięć. Jest i dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć. O, ale jest i dwadzieścia pięć. O kurczaki. O, i dwa złote. Ładnie. trzy. Nie. sześć. Ktoś pomyśli, matko, ona się cieszy z dwóch złotych? Tak, bo to pieniądz. Yy, siódemka ładna i dwadzieścia dziewięć. Nie. Ale jest dwa złote. Prawie. Ostatni los. Ostatni. Wygrałam swoje życie. siedemnaście jest piętnaście, siedemnaście nie. szesnaście jest piętnaście. Więc nie. Moje dwadzieścia jeden ładnie by było. trzynaście, dwanaście, czyli nie. I trzydzieści, dwadzieścia dziewięć główna, czyli nie. Tutaj jakby dali jedynkę, byłoby bardzo ładnie. Dobra, czekajcie, to był ostatni los. Złoty niczym cios. Yy, odsunę Was trochę. Dobra. Słuchajcie, liczymy na dziesięć losów. Yy, nie spisał się dwa, trzy, cztery, o, pięć się nie spisało, czyli pięć jest wygranych. Nie zgorsza. Więc wywon. Dla Madzi serduszek moc, dla Wandzi również.
Każdy pomysł mile widziany. I jest tak. dwa złote, cztery złote, dwa złote, dwa złote i pięć złotych. Haha, czyli mamy co? dziewięć, jedenaście, trzynaście i piętnaście. Uuu, piętnaście na dwadzieścia. Nie zgorsza, jak na losy, nie zgorsza. Dziewczyny, panie drogie i kochane, dziękuję Wam bardzo za pomysł na odcinek. Mamy wygranych ładnie, bo mam w losie piętnaście, w grze złoty pięćdziesiąt, nowa gra. <clears throat> Dlatego tak połączyłam te, ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, chociaż wiem, że mało osób lubi gry, ale, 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 ale. Także kiedyś jeszcze na pewno zagram, szczególnie tak jak Wandzia mówi, że ona lubi taką grę, więc od czasu do czasu będzie, Wandziu, będzie takie łączenie może właśnie Ekspres Los i może gra o w ten sposób. Albo jakaś zdrapka i gra, no nie wiem, zobaczymy, ale, ale ładnie, myślę, że szczególnie losy ładnie poszło. Ja Wam dziękuję za komentarze, subskrypcje i polubienie, za to, że jesteście. Moc serduszek dla dziewczyn, dla pań i dla Was również. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych grach. Znaczy, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. O tak. Trzymajcie się. No dobra, tyle. Pa. <laughs>